Fragmentem wiersza Tadeusza Nowaka z cyklu Przypis do Ojczyzny witam wszystkich serdecznie tu w Tucholi, stolicy powiatu tucholskiego, pod pomnikiem świętej Małgorzaty. Niechże przez chwilę będzie tak, jak było w tej wielkiej baśni krążącej nade mną. I niech się ludzie pod jej drzewami zdrzemną. A gdy się stanie to, co im się śniło, będą mówili, że weszli do raju, a to się wszystko dzieje w moim kraju. Spotykamy się dzisiaj na uroczystości poświęconej ojczyźnie i wolności. jedenastego listopada to dzień, który jest symbolem miłości ojczyzny, walki o wolność, symbolem wiary i symbolem zwycięstwa. Oddając szacunek symbolom narodowym, oddajemy go wszystkim Polakom, tym, którzy odeszli i tym, którzy żyją obecnie. Dzieje naszej ojczyzny to rzadko dni szczęśliwe i spokojne, nie tak jak obecnie. Częściej życiu naszych rodaków towarzyszyła groza i lęk przed wrogiem, sąsiadem, niewola i walka o wolność. Państwo polskie zginęło z map Europy na ponad sto dwadzieścia lat. Czym jest wolność, ten wie tylko, kto ją utracił. Marszałek Pil- Piłsudski po zwycięskiej bitwie warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku tak powiedział. My wam wywalczyliśmy wolność, teraz wy musicie na nią pracować. Podążając za tą myślą dzisiaj musimy dokonać przewartościowania dotychczasowych postaw patriotycznych w poszukiwaniu nowego myślenia, kategoriami interesu narodowego i dobra państwa. Wiele wartości z dzisiejszego dnia zapamiętamy, czerpiąc myśli ze Słowa Bożego, które dzisiaj ksiądz nam wygłosił. Składamy kwiaty, zapalamy znicze, również na grobach nieznanych ludzi. Dowodem patriotyzmu jest udział pocztów sztandarowych, piękne pieśni chóru, delegacji, mediów, przedstawicieli organizacji reprezentujących nasz kraj, województwo, powiat i gminę.
Najbardziej jednak cieszy mnie udział was mieszkańców i młodzieży oraz dzieci. Wam dziękuję tu szczególnie, bo świadczy to o tym, że powiedzenie Jana Nowaka-Jeziorańskiego strategicznie ważne jest wychowanie młodzieży pokolenia w duchu tradycyjnych wartości jest kluczowym dla nas wyzwaniem. Kochani, dziękując dziś tutaj wszystkim bez wyjątku, życzę na dalszy dzień miłego świętowania, miłych chwil spędzonych z bliskimi. Radujmy się z naszej wolności, pamiętając o tym, że wolność to więź z ojczyzną. I zdaje się, że zdanie Cycerona jest tu jednak najważniejsze. Rodzimy się, żyjemy i umieramy dla ojczyzny.